Pomysł zrodził się jakiś czas temu. Kilkakrotnie podchodziliśmy do tematu. W końcu udało nam się skutecznie zaaplikować o środki zewnętrzne, środki unijne w ramach projektu współpracy, gdzie partnerami są lokalna grupa działania Dolina Rzeki Grabi, to jest województwo łódzkie, i lokalna grupa działania Korzenna obok, troszeczkę mniejsza grupa od naszej, ale wspólnie w te trzy grupy jako partnerzy zaaplikowaliśmy te środki. Łącznie panoram będzie wykonane blisko 1000, z czego na terenie ziemi gorlickiej w granicach 450, mówię tylko o panoramach sferycznych. Będą jeszcze panoramy z lotu ptaka i wielkoformatowe panoramy takie dosyć szczególne. Cały projekt ma na celu przede wszystkim pokazanie atrakcji turystycznych naszego obszaru, naszych tych pięknych rzeczy, którymi chcemy zachęcić turystów do przyjazdu na nasz teren.
Dzisiaj tematem była Łużna i Bobowa. Czym te gminy mogą się szczycić?
No, sporo tych rzeczy, nawet nie liczyliśmy, że tyle potencjału drzemie w ludziach i tyle różnych pomysłów jest. Co możemy powiedzieć? No, jeżeli chodzi o Bobową, to tam jest ta synagoga, ale jest i biała broń, są i koronki klockowe, są i osoby, które warto po prostu jakby o nich pamiętać. No i kościoły. U nas troszeczkę inny klimat, jeżeli chodzi nawet Szalowski kościół, przecież barokowy, to jest cacko. Żałuję, że nie zostało wpisane na listę UNESCO. No choćby Łużna, to mamy przecież tą Gontynę teraz oddaną, odnowioną, piękny cmentarz odnowiony. No i sporo atrakcji takich turystycznych, jak krajobrazowych. To wszystko jakby będzie elementem tej promocji tej ziemi gorlickiej, nie mówiąc już o kulturze ludowej, o wielu, wielu innych rzeczach. Nie sposób dzisiaj o wszystkim powiedzieć. Takie spotkania będą odbywać się, przyjęliśmy sobie za cel, będą się odbywać na terenie całego powiatu. Jutro będziemy w Moszczenicy, będziemy w Bieczu, znaczy w Binarowej konkretnie. Także teren całego powiatu, bo to nie my jako osoby, jako lokalna grupa działania, no nie mamy tej wiedzy takiej szerokiej, ale spotykając się z mieszkańcami, z ludźmi zaangażowanymi, naprawdę można będzie pokazać To piękno i krajobrazu, i architektury, i turystyki, i kultury. Liczę na to, że ten produkt spełni nasze oczekiwania i zachęci turystów do przyjazdu na naszą piękną ziemię gorlicką. Projekt, no mamy dosyć krótki termin realizacji, albo i długi, no bo praktycznie od wczoraj do maja mamy to zrealizować, mamy zapiąć i mamy wystąpić z wnioskiem o płatność. Chcę powiedzieć, że tutaj przy tych spotkaniach i z samorządach gminnych, i z różnymi instytucjami nie oczekujemy żadnych środków finansowych. Uzyskało nam się pozyskać 100% środków finansowych na realizację tego projektu, co też jest ważne.